Siema, tu Hoffix, witam was w nowym sezonie, tak jakby w nowej serii Śpiewanie i słuchanie piosenek. Zmieniamy nazwę na inną. Zobaczycie sami jaką. Po nazwie tego filmu. A ja nie przedłużam. Pierwsza piosenka to, już wam mówię, Tede Skolim, Jacek Stachurski, Lato w Polsce. Zaczynamy.
Lato w Polsce, nie Hiszpania, ojojoj. Twoja talia na mnie działa, ojojoj. Wiem, że nie chcesz zostać sama, łap za butelkę szampana. Lato w Polsce przetańczymy całą noc. Lato w Polsce, nie Hiszpania, ojojoj. Twoja talia na mnie działa,
ojojoj.
Wiem, że nie chcesz zostać sama, łap za
Butelka szampana, lato w Polsce przetańczymy całą noc.
Mamy do rana od szampana korek, pow! W mojej dłoni Moet, pow! Robię jak pistolet, pow! Kolor toxic orange świeci w lampie ultrafiolet, o! Zostawiamy w dole świat, dziś się zabiorę tam. W kosmos, w kosmos, lecimy w kosmos, Polsko. Bawimy się na ostro non stop, gorącą nocą. Na grubo to poszło, wszyscy mocno ojojoj. Nocne życie proste, lato w Polsce, ojojoj. Lato w Polsce, nie Hiszpania, ojojoj. Twoja talia na mnie działa, ojojoj. Wiem, że nie chcesz zostać sama, łap za butelkę szampana. Lato w Polsce przetańczymy
całą noc.
Lato w Polsce, nie
Hiszpania, ojojoj.
Twoja talia
na mnie działa, ojojoj.
Wiem, że nie chcesz zostać
sama, łap butelka szampana, lato w Polsce przetańczymy całą noc. Które lato, który to już rok. Ja to ten sam nieznajomy gość.
Dla ciebie wyszedł na ulicę,
by głośno krzyczeć, no
chodź, chodź, już chodź.
Tylko ty i tylko ja. O zachodzie słońca. Tylko ty i tylko ja. Tak już musi zostać. Lato nie Hiszpania, ojojoj.
w Polsce, Twoja talia
na mnie działa, ojojoj.
Wiem, że nie chcesz zostać
sama, łap butelka szampana, lato w Polsce przetańczymy całą noc.